Rozpocznij nagrywanie i lecimy, słuchajcie, lecimy. Dobra, runda pierwsza. Okej, widzę, że masz tutaj track shootera, o proszę. A jest to jeszcze za głośno, nie? Mi się wydaje. O, tak będzie lepiej. Dobra, runda druga. Pobawimy się z tobą. No, widzę, że też nie pozostajesz mi dłużny. Ładnie.
I know it's alright, we're one of a kind. Won't leave you
Coś mi tam przejdzie z tego, co widzę.
and all through the night when we're running blind.
Ale mi spamuje, ohoho. Dobra. Coś mi tam przeszło, no ale cóż, niech będzie. Dobra. Lecą baloniki do ciebie, nadciągają. Zobaczymy, jak sobie poradzisz z nimi. A, masz dobrą taktykę w sumie, ładnie. Łohoho, chyba to przegram. Ale to... Ale mnie tu miażdżysz, widzę. Dobra, rzucimy jeszcze. Ale tracę życia. Serio? Serio to mam przegrać? To strasznie tracę życie. Chyba to przegram, moi drodzy. Ohoho, tak być nie może.
I know it's alright, we're one of a kind. Won't leave you behind.
Dobra, no sytuacja na razie opanowana. Jakby nie było.
And I got love on my mind.
Dobra. Jest ok, przynajmniej na razie. Dobra, niech lecą te baloniki. Brot, masz ode mnie fanart na Facebooku. Dobra, Alanki, to dziękuję, to popatrzę na niego potem. Jak najbardziej. No nie, najgorzej, jak przegrasz, ja z tobą gram. Dobra. Słuchajcie, to gracie ze mną wtedy.
I got love on my mind.
U mnie już sytuacja opanowana. Ale popatrzcie, ile życia straciłem. Naprawdę save'a na Epiku ci usunęło? To nie fajnie. To bardzo nieładnie. Dalej mi chcesz wysyłać te baloniki. Dobra, proszę bardzo.
Proszę bardzo. Dobra, no na razie jest ok. Zobaczymy, jak to pójdzie. On nie ma kamo detekcji i obrony na szybkie balony. Znaczy, ma na kamo balony, słuchajcie. Ma kamo balony, no bo ma ninja. Ma snajpera też widzę. No dobra. Snajper to niby jest dobra myśl, jakby nie było. Sobie go ustawię na strong. No dobra, zaczyna się. Serio? Wrzucił mi takie balony? No to ładnie, to chyba sobie przegrałem teraz. Strasznie to przegrałem. Kurka wodna, ale mnie zaskoczył. Tak być nie może. Ale mnie tutaj, ale mnie bije, ale mnie bije. Będzie trzeba dodać snajpera kolejnego, słuchajcie. Też na strong. No i teraz to nic mi nie zrobi, jeżeli o to chodzi. Więc jest ok. Dobra. Ja mu takie coś wyślę. Zobaczymy. Nie ma dużo funduszy, jakby nie było. No ale cóż, tak to jest. Brot, podczas gry, gdy ty grasz, to ja też gram w małpeczki. No to fajnie, kapitan. Ja mam trzy kanały na YouTubie, Kiciu. Dobrze, widzę, że Paton bardzo fajnie gra w tę grę. Dość dobrze. Oj, będę musiał tu... Oj, przegrałem. G G, brawo! Gratuluję ci. Bardzo fajna gierka, słuchajcie. Z-, zagraliśmy z Pato, Pato, pa, patapon kropka p l. Dzięki za grę, ja również dziękuję. No dobrze, słuchajcie, to grajmy w kolejną. Zaraz utworzę. No i teraz zaraz wam dam copy. Copy, copy. Możecie wbijać już do kolejnej. Proszę bardzo. Czekam na kolejnego oponenta. Didek, dzięki za łapeczkę.
Kuba, nie wysyłaj mi zaproszenia, tylko o, Matix dołączył, tylko po prostu wbijajcie. Wezmę może inną mapę. Co wy na to? Dobra, lecimy. Zobacz, czekamy aż Matix da gotowy i lecimy w takim razie. No dobra, Boże, jaka runda. To będzie trudne. Słuchajcie, tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, zróbmy tak. Niech sobie lecą. Da się tu jakoś to przyspieszyć? Chyba nie bardzo. Czemu nie możesz wejść? Nie mam pojęcia. Nie no, na Trove na razie nikogo, słuchajcie, nie będę zapraszał. Nie ma sensu. Runda pierwsza. Troszkę mu zaspamowałem balonami. Troszkę mu tu pospamowałem. Ale chyba da radę je pokonać. Tak mi się wydaje. Widzę, że zielone teraz nadciągają. Ohoho. Jejku, coś mi to nie idzie tak jakbym chciał, słuchajcie. Szkoda. Ale dobrze. Brot, zagraj w Agario, nie spamuj rumpu. Nie no, ja to przegram, coś czuję, słuchajcie. Czuję po kościach, że to przegram. Z Kretesem. No i też mi strasznie przechodzą te balony. Popatrzcie, ohoho. Co tu się dzieje? Ale ja mu dłużny nie pozostaję. Także nie ma tak, tak ten, że boli. Nie zostaje ci dłużny, nie ma, nie ma. <laughs> Nie ma tak, potem na pewno będę je pierwszy. Tak, dokładnie. W Rocket League nie gram, bo nie posiadam.
Dałaby mi się armata jak najszybciej. Dobra, widzę, że tu dajesz sobie radę teraz. No masz sześćdziesiąt cztery życia, jakby nie było. Ja bym chciał kupić przede wszystkim armatę. Dobra. Runda piąta. Zobaczmy, co się teraz tutaj wydarzy. Pobawmy się teraz. Dajmy mu troszkę e, się pobawić też. Niech tutaj troszkę się... E, widzę, że sprzedał snajpera. Dobra, powinniśmy to dać czadu jakoś pokonać. Chyba to wygramy, słuchajcie. Chyba się uda, tak mi się wydaje. Ja też sporo obrażeń tracę. Też mi dłużny nie pozostaje, ale ja mu tu też daję troszkę popalić, szczerze mówiąc, tymi balonami. Ej, no Elo Brod, jestem twoim nowym widzem. Ardio, pozdrawiam cię w takim razie bardzo serdecznie. Dobra. Że też mi tutaj dłużny nie pozostaje. No ale na razie jest szesnaście do dziewięćdziesięciu dziewięciu. A, ale też mi przechodzą. Popatrzcie, jak mi przechodzą. Strasznie. Te balony. Dobra, ile się da tutaj? Cała arsenał. Wyrównana walka dzisiaj, <laughs> słuchajcie, bardzo wyrównana. Powiem szczerze, że tak trudno trochę. No dobra, troszkę się uspokoiło. Ma czternaście życia. <laughs> Jest dobrze, Brod, wygrasz. No ja myślę, mam nadzieję, że się uda. Dobra, zobaczmy. A widzę, że tu też ma dość dobrą, słuchajcie, obronę. Coś czuję, że ja to mogę przegrać. Mi się wydaje przynajmniej. Żebym tego nie przegrał, słuchajcie, bo się robi bardzo trudno. No jemu też przechodzą jakieś baloniki, coś mu tam przechodzi. Damy mu różowe.
Jeszcze niech zebra. Lecą różowe. Baw się, baw, baw się z tymi balonikami. No, no, no. Matix. E, dajesz sobie radę z tego, co widzę. Zebry tu ci podeślę jeszcze. I skomasowany atak tu zrobimy. Jak można dołączyć? Ja podaję wam kodziki, gdzie, gdzie słuchajcie, możecie wejść. Jest, słuchajcie, udało się, wygraliśmy. Tu, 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 tu. Bardzo ładnie, moi drodzy.